Czy nie?
Jak pani weźmie 100 zł, ile się teraz kupi, a ile się kiedyś kupiło według pani? Jest różnica cenowa?
No jest, no duża.
Jak pani weźmie taką torbę, powiedzmy dużą, no to ile się kupi, a ile się kiedyś kupiło?
No nie, no pełną, bo jak wezmę ziemniaki czy kapustę, to wiem, to już jest pełna, no nie?
Na dnie jest czy tak cała? Zależy, co się kupi. A mięso, powiedzmy schab, czy jakieś wędliny.
Nie, my nie jemy z takich rzeczy.
A pani nie lubi po prostu, czy pani oszczędza na tym?
Ja na diecie jestem, bo mam cukrzycę.
A, no wiem, rozumiem.
Tak jak dzisiaj rano wstałam, 350 cukru. I proszę pana, idę.
A na prądzie, wodzie, gazie da się oszczędzić według pani?
No tak, my oszczędzamy.
Przykręca pani wodę, nie wiem, mniej żarówek.
No, krany, te centralne kurki, wie pan, zakręcam sobie.
Termostat przykręca pani od kaloryfera.
No tak, bo my starsi ludzie, nam za gorąco jest.
Ile pani potrzebuje stopni około? Tak, 18 wystarczy, 19, 20 czy...
No i 21, bo nieraz jak mąż jest chory.
Ta czternastka pomogła coś całą pani dostać?
Tak, no ja sobie coś zawsze załatwiłam, wie pan, a to na badania, a to to, a to tam.
Jeszcze mam takie pytanie, jak się pani żyje na emeryturze? Czy wystarcza na wszystko?
No nie bardzo, ale sobie radzę.
Jest jeszcze te 3000 emerytury, czy nie ma?
Nie, nie.
Da się żyć za te 2000 na przykład?
No ja mam 2,5. No co się da? No musi się żyć.
A sama pani jeszcze we dwójkę, bo też to różnica.
Ja jestem sama.
Sama, to ciężko.
No, trzeba opłacić, ale sobie daję radę.
Umie pani kalkulować, tak? Oszczędzać.
<laughs> Naturalnie.
Na czym da się oszczędzać? Zgasiła już pani światło całkowicie, wodę przykręca pani, grzejniki, co pani tam proponuje?
Proszę pana, nie, bo ja mieszkam w domu jednorodzinnym takim, proszę pana, to
A to opał znowu. Węgiel drogi w tym roku?
gazem ogrzewam.
Pani myśli? Na mieszkania stać na przykład, no nie wiem, pracę mają młodzi.
Nie wiem.
Dobre pensje, nie wie pani.
Nie wiem. Nie wiem.
Pożyczać chyba, bo jak to jest?
Żyję, bo muszę.
Tak.
Bo muszę. Jakie mam wyjście?
To za 1000 zł, no to czynsz kosztuje 700, no to gdzie reszta? Pani, rachunki, prąd, woda, gaz jeszcze w górę ma iść.
Trzeba sobie odejmować od ust i jakoś żyć.
No nie ma pani wyjścia. No. Czy jest pani szczęśliwa?
No nie mam.
Jestem.
Dlaczego? Jaki powód?
A dlatego, że jeszcze żyję.
Że pani może wstać, tak, rano? Cieszy się pani, że pani może chodzić, wstać rano.
Że mogę chodzić, że jestem niezależna, że sobie radzę.
To pani sama wszystko robi, tak?
Tak.
Czy cieszą panią małe rzeczy? Słoneczko jak dzisiaj, nie wiem, pogoda, kawa, jakaś herbatka.
Dobra pogoda, wszystko jest okej.
Okej. Czy pani się zajmuje? Mimo, że pani tu...
Wie pan, ze zdrowiem to jest nie tak dobrze jak tego, ale się nie poddaję.
Ale pani się podaje. Bo widzę pani o kijkach, tutaj sobie chodzi, tak, sport musi być cały czas jakiś ruch.
Tak jest. Trzeba przyjąć to, co się ma i już.
Czy to wszystko tutaj, że tak powiem, w głowie tak siedzi, że jedni się załamują, siedzą na kanapie przed telewizorem, a pani tutaj na spacerek choć...
I raczej nie siadam na kanapie, tylko w fotelu i czytam książkę.
Jaką radę dałaby pani młodym ludziom, tak, czym się pani, no tak zająć, że tak powiem, na czym się powinni skupić młodzi, z charakteru czy...